Witam serdecznie nad moim oczkiem. 20 września 24. No, u mnie bez zmian, nie nagrywam jak zwykle, nie ma czasu. Słuchajcie, ale dzisiaj wam pokażę, będzie seria z filmów u mnie generalnie z łapania żywcy i dużo będzie teraz filmów z moich wypraw wędkarskich, gdzie będę polował na szczupaki. Dzisiaj taką siateczkę, zobaczcie, zakupiłem kuleczkę takiej, przyaplikowałem o zanęty. Także zobaczymy. Naroiło się u mnie karpików, słuchajcie, dużo. Karasi kolorowe podrosły. Próbowałem złapać tego szczupaka, ale nie wyszło mi ostatnio. Może się popróbuję i no muszę go w każdym razie wyciągnąć, bo na pewno jest i muszę sprawdzić jego rozmiary. No, a tu taką siateczkę kupiłem. Zobaczymy, co będzie wchodzić. Pojadę na te stawik do znajomego, tam gdzie ma dużo szczupaków. I popróbujemy na kolorowe karasie łapać. Także będzie się działo w niedługim czasie, bo generalnie ostatnio dużo pracy, ale stwierdziłem, że pora się porelaksować. No, tam jakąś doniczkę wybiło. Po czymś, no nie widać teraz. Może będziecie widzieć na filmie. No dobra, siateczka jest zapuszczona. Jutro sprawdzimy, co tam w nią weszło. Karpie te królewskie oczywiście będę wypuszczał na pewno z powrotem, ale kolorowych trzeba się będzie pozbywać, zwłaszcza karasi. No nie wiem, chyba nie będę tego wiązał. No bo po co? Nic chyba nie wciągnie tej siatki tam. Należy na dnie. No nie wiem. Także tak to wygląda u mnie. O, pięknie. Jesień się zbliża. Filterek tam jeszcze sobie chodzi. No, co tam więcej wam powiedzieć, kochani. Ładnie się stawik prezentuje. Ze szczurami mam trochę problem. Zaczęły mi latać szczury po podwórku. Tam mam taką drewutnię i w tej drewutni sobie bobrują. Ale ostatnio jednego znalazłem już padniętego, przytruł się.
No dobra, to by było na tyle, na tą chwilę, słuchajcie. A udostępnię ten film, ale będę puszczał. Jutro puszczę nowy z wyciągnięcia tej siatki. Może pójdę do sąsiada, spróbuję też złapać na żywca sobie szczupaczka. Dawno tam nie łapałem, aczkolwiek próbowałem nawet, ale nie złapałem tam już ze 3-4 lata szczupaka, a były takie po 60 cm tam szczupaki. Nic, nic. Podejrzewam, że na kolorowego karasia prędzej tam trafię, także obserwujcie kanał. Będziemy, słuchajcie, teraz troszkę nagrywali. Naprawdę będzie dużo teraz wędkarstwa. Także pozdrawiam, do następnego.